Supełkujemy perły, a używamy do montażu zapięcia drutu francuskiego. Drut francuski jest to nic innego jak bardzo cieniutki drucik, który jest zwinięty w rulonik. Zabezpiecza on nam nitkę przy montażu zapięcia przed przetarciem. Do supełkowania pereł używam nici nylonowych 0,5 mm. Zaczynamy od nawleczenia perełek na nitkę. Służy nam do tego prowadnica, zostawiając jedną na sam koniec. Na końcu pokażę, dlaczego tak robimy. Zakładamy drut francuski, który przygotowujemy wcześniej. Odcinamy sobie około 1,5 cm i naprowadzamy go na prowadniczkę w ten sposób. Ściągamy go do perełki, że jak to wygląda, o. I zakładamy jedną część zapięcia. Przechodzimy przez zapięcie i wchodzimy z powrotem w perełkę. Bardzo delikatnie zaciskamy. Tutaj nawet dobrze to widać w tej chwili, co się dzieje z drutem francuskim. On nam owija nitkę i ściągamy. Tak to powinno wyglądać. No więc zaczynamy supełkować. Układamy sobie na palcu wskazującym nić, na której są już perełki, a perełkę przytrzymujemy pomiędzy kciukiem a środkowym palcem. I zaczynamy supełkować. Igłę przeprowadzamy pod nitką i robimy tak zwane półsłupki. Raz i drugi raz. Ściągamy i przeprowadzamy perełkę. Czynność powtarzamy. I znowu pod nitkę i półsłupek. Raz i dwa. I kolejny. Raz i dwa.
Czasami igła się blokuje w perełkach, ale to nic nie szkodzi. Raz i dwa. Powoli zaczynamy zbliżać się do końca. Tak. I dlatego żeśmy zostawiły jedną perełkę, bo teraz ją założymy na nić prowadzącą. O, w ten sposób. Zakładamy, musimy sobie troszkę wyprostować igiełkę i zakładamy drugą część drutu francuskiego, uważając, żeby nam się nie rozciągnął. I znowu przechodzimy do perełki, zakładamy drugą część zapięcia, wjeżdżamy z powrotem w perełkę. Tutaj uważamy, żeby drut nie wsunął nam się w otwór. Zaraz pokażę bliżej. Tak to wygląda. Zaciskamy. Momencik jeszcze poprawię, żeby nie było za dużo luzu na nitce. O, tak to wygląda. Odcinamy końca, bo to już nam nie jest potrzebne. I teraz te nici wiążemy ze sobą. Robimy supełek. Raz i drugi raz. To już nam nie jest potrzebne. Tak to wygląda. I teraz końce odcinamy i przypalamy. Najpierw jedna część. Można tutaj po prostu pomóc paznokciem.
I druga część. Nici nylonowe bardzo dobrze się przypalają. I tak mamy w ten sposób przesupełkowaną bransoletkę.